No cześć, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z wszechstronnej serii o Minecraft. Pewnie zastanawiacie się, co to za mną jest, czy to jakiś Nyan Cat leci, czy co jest grane. No nie, słuchajcie, to jest nowy bloczek w Minecrafcie, zobaczcie, i nie tylko on, ponieważ mamy tutaj ich masę. Tutaj jakiś kamień, tutaj cóż to w ogóle jest? No właśnie, o co chodzi? No w tytule już wszystko wiecie, słuchajcie, czyli 2000 nowych bloków w Minecrafcie. Dzisiaj zaprezentuję wam modyfikację o nazwie Chisel Mod, która rzeczywiście dodaje 2219 nowych bloków do Minecrafta. Wyobrażacie sobie to? 2000 bloków do Minecrafta nowych? No zaraz się przekonacie, słuchajcie. Modyfikacja jest naprawdę bardzo fajna i chciałbym ją dedykować tak naprawdę wszystkim mapmakerom, ponieważ dzięki niej można naprawdę zdziałać tutaj cuda, no i wybudować bardzo fajne rzeczy, bez instalacji naprawdę szeregu modyfikacji i bez zmiany tekstur paka, co jest bardzo ważne. No ale dobra, słuchajcie, śmigamy dalej. Okej, o Boże, cóż to jest? Słuchajcie, no wiem, że może to nie jest zbyt przepiękne, ale wybudowałem sobie taką pseudo-świątynię troszeczkę. Zobaczcie, prezentuje się dokładnie tak, żeby zaprezentować wam, jakie tutaj mniej więcej bloczki są. Na co warto zwrócić uwagę, to zobaczcie na te regały, które każdy z nich tak naprawdę jest inny, patrzcie. Nawet ta czaszka, która tutaj jest, tutaj też jest czaszka, ale ten regał jest inny, więc jak widzicie, wygląda to naprawdę bardzo fajnie i byłoby dobrze, gdyby takie customowe teksturki w Minecrafcie się znajdowały. Słuchajcie, no nie chcielibyście obejrzeć takiej biblioteki w twierdzy na przykład? No ja bardzo bym chciał. Okej, no dobra, tutaj widzicie te bloczki świecą, one są z glowstone'a, więc no to jest o tyle też fajne, że mamy tutaj nawet glowstone'owe bloczki. Super sprawa. Dobra, śmigamy dalej i jesteśmy w jakiejś, kurde, pomieszczeniu, gdzie wszędzie jest woda. Nawet pomiędzy, zobaczcie, tutaj tymi kamieniami woda płynie. Teksturka jest animowana, więc ona się rusza, widać, że to jest woda. No i cóż, no takie cuda można, słuchajcie, zbudować dzięki tej modyfikacji, a? I proszę bardzo, pyk, <laughs> haha. Okej, i weszliśmy, słuchajcie, na powierzchnię. No i przywitała nas taka potężna, ogromna ściana z przeróżnych bloków, więc zaraz wam je wszystkie zaprezentuję. Te, które tutaj widzicie, to jest, no może mała część tych wszystkich bloczków, które do gry są po prostu dodane dzięki tej modyfikacji. Ale dla przykładu tutaj zobaczcie, pokazałem wszystkie tak naprawdę możliwości, opcje kamiennych bloków, tak? Tutaj mamy jakieś niebieskie bloczki, postanowiłem wrzucić je tylko 4. Tutaj mamy jeszcze inne bloczki, to są chyba bloki z chmur czy coś takiego. No i słuchajcie, jest tego naprawdę bardzo dużo i te teksturki są na naprawdę bardzo wysokim poziomie, więc myślę, że naprawdę warto się tym zainteresować, tym bardziej, że modyfikacja nie tylko dodaje nowe bloki, ale i kilka narzędzi, dzięki którym możemy łączyć tekstury na przykład. Możemy tworzyć na przykład z takiego bloku połączone tekstury i da nam to bardzo fajny efekt. No może nie z tego akurat, no ale słuchajcie, no spróbujmy, który to mógłby być. O, widzicie. Te teksturki się, proszę bardzo, tutaj ze sobą łączą i możemy z tych łączonych teksturek zrobić naprawdę bardzo dużo wzorów, więc słuchajcie, no wygląda to naprawdę świetnie. Zobaczcie, zbudowałbym na przykład taki mur, jakieś ogrodzenie na szybciocha. Okej. No i proszę bardzo, no wygląda to całkiem nieźle, naprawdę wygląda to dobrze. Te teksturki są wysokiej jakości, ale zaraz wejdziemy sobie do menu postaci i pokażę wam tak naprawdę, ile tego jest. Czekajcie. Okej, dobra, zobaczcie. Mamy tutaj zakładkę Chisel i proszę bardzo, to wszystko są nowe bloki. Jak widzicie, jest ich naprawdę masa i pewnie zastanawiacie się, co to są te kolorowe bloki. No nie jest to wełna, to jest, słuchajcie, to jest beton, ale beton, który ma, proszę bardzo, jakieś tekstury. Niestety te tekstury się dość często powtarzają, czyli na przykład jeśli tutaj mamy beton niebieski i on ma taką teksturę, no to znajdziemy również kamień, który też taką teksturę będzie mieć. Ale tak czy inaczej, słuchajcie, nawet bawiąc się kolorami, można zrobić tutaj naprawdę bardzo fajne rzeczy. Przelecimy sobie jeszcze przy tej ścianie, pokażę wam, jak te teksturki wyglądają z bliska. No i zobaczmy, które są naprawdę warte tutaj uwagi. No dobra, zaczynamy od tych bloków, które są, zobaczcie, jakieś takie dziwaczne. To jest akurat wełna, po prostu wełna ze zmienionym jakimś wzorem, tak? Tutaj mamy, zobaczcie, animowane również tekstury. Wow, myślałem, że jak się obracam, no to inaczej widać ten wiatraczek, ale nie. No ale widzicie, mamy wiatraczek jakiś, tak? Tutaj jakieś ciastko. To są bloki void, czyli próżni, prawda? Zobaczcie, wygląda to naprawdę tajemniczo. Można dzięki temu zrobić tak naprawdę jakiś zupełnie inny wymiar, więc jest to naprawdę bardzo fajne. Tu jest tylko kawałek, słuchajcie, jednego bloku. To jest, proszę bardzo, jeden duży wiatrak. O, dobra, pyk. Widzicie? Ale za chwilę wam pokażę jeszcze coś więcej na temat takich większych bloków z animacjami, ponieważ musimy sobie coś wytłumaczyć. Time set 3000, elegancko. No dobra, śmigamy dalej. Co my tutaj mamy? Jakieś zardzewiałe bloki, tutaj mamy baterię, jest też komputer chyba, gniazdko, mam takie wrażenie, że to jest gniazdko. No przeróżne bloki, tak jak widzicie. To jest bardzo dziwne, takie jakieś niedopracowane są te bloczki, ale może ktoś je wykorzysta, na przykład w jakimś wymiarze snu powiedzmy, mogłoby to tam pasować. Te bloki mi się bardzo podobają, zobaczcie, to jest sandstone z jakimiś hieroglifami, no wygląda to fantastycznie. Jeśli ktoś z was chciałby zbudować mapę w jakimś starożytnym Egipcie, no to kurczę, słuchajcie, no jak znalazł praktycznie, tak? Dobra, kolejne bloczki, które można wykorzystać, no na multum sposobów tak naprawdę. Tutaj mamy bloki z czerwonego proszku. Nie jestem pewien, czy te bloki zasilają czerwony proszek, ale chciałbym sprawdzić. Większość z tych bloków tak naprawdę nie ma zastosowania, ale jak widzicie, tutaj bloczek zasila czerwony proszek, więc bardzo fajnie. Na przykład glowstone jeszcze działa, czyli glowstone świeci.
Ale tak naprawdę większość bloków to tak naprawdę tylko jest do dekoracji służy. No wszystkie tak naprawdę służą do dekoracji. No dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Drewna, drewna, wszelkie rodzaje drewna. Tutaj jakąś blachę mamy, tutaj bloki, zobaczcie, gdzie pomiędzy jakimiś kamyczkami jest lawa. No super, naprawdę super. To co to jest? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Block of gold. Okej, czyli blok złota. Dobra, co my tu? Kraty, zobaczcie, mamy jeszcze różne rodzaje, więc naprawdę bardzo fajna opcja. No i zobaczcie, no przeróżne, przeróżne bloczki. Tu mamy jeszcze bloczki lodu, które też można wykorzystać do mapki jak najbardziej. Te bloczki mi się bardzo podobają, wyglądają no naprawdę dobrze, tym bardziej, że te tekstury się po prostu ze sobą łączą, więc świetna sprawa, można zrobić jakiś szlaban z tego, czy coś w tym stylu. Dobra, śmigam dalej. Tutaj mamy bloczki glowstone'a. No i zobaczcie, półprzezroczyste bloki też się tutaj znajdują. Możemy na przykład zrobić ciekawe okna dzięki tej modyfikacji, prawda? Co my tu jeszcze mamy? Tu są jakieś bloki szlamu, czy coś w tym stylu, nie wiem co to jest. Te mi się bardzo podobają, jest ich bardzo dużo rodzajów, czyli jest taki inny kamień porośnięty mchem. To też jest bardzo fajna opcja. Jeśli budujemy jakąś mapkę rzeczywiście klimatyczną, gdzie schodzimy do jakichś, nie wiem, opuszczonych bunkrów czy coś w tym stylu, no to jak znalazł mamy przepiękne bloczki, które na dodatek jeszcze idealnie łączą się z tymi blokami. No dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, bloki cegieł, kamienia, zobaczcie, no i mamy tutaj półki, masę półek z każdego rodzaju tak naprawdę drewna. Więc tego też tutaj jest naprawdę sporo, widzicie? Okej. Ile mamy jednego rodzaju półek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No 8, ale myślę, że nawet to nie wszystkie, słuchajcie. Okej, tutaj jeszcze inny kamień i na samym dole jeszcze jakiś inny kamień, bo dla przykładu ten kamień to jest, słuchajcie, cobblestone. Ten kamień to jest, uwaga, andezyt, widzicie. A ten kamień to pewnie jest zwykły stone. Tak, tak, dobra, stone. No i słuchajcie, jak teraz takie bloczki otrzymać? Ponieważ możemy otrzymać je na dwa sposoby. Pierwszy oczywiście sposób to wiadomo, jeśli budujecie mapę na trybie kreatywnym, wybieracie sobie bloczek, którego chcecie użyć, ale drugi, słuchajcie, sposób to użycie dłuta. I dłuto jest bardzo fajnym narzędziem. Teraz widzicie, jak go craftować. Pokazuję wam się na filmie. I mamy trzy rodzaje dłuta. Pierwszy rodzaj dłuta jest to żelazne dłuto, najprostsze dłuto, które pozwala nam wykonywać najprostsze czynności. Czyli na przykład weźmy sobie kamień, proszę bardzo. Zwykły kamień, ja bardzo poproszę. Stone. Ok, mamy, zobaczcie, zwykły stone i teraz klikając prawym przyciskiem na tego stone'a, proszę bardzo, możemy chiselować. Czyli możemy zmieniać tak naprawdę, zobaczcie, we wszystkie rodzaje ten kamień, jakie tylko ta modyfikacja po prostu w sobie ma. A tych kamieni jest naprawdę bardzo dużo. Zobaczcie, tutaj mamy od samego początku stone. Nie, to jest andezyt. Czekajcie, stone.
Okej, może tutaj będzie, tu jest cobblestone, cobblestone, a ja chcę stone. O, proszę bardzo, zobaczcie. Raz, dwa, trzy, tu jest 9, raz, dwa, trzy, to już jest 27, zobaczcie. No i tutaj mamy jeszcze 7, czyli 34 rodzaje, słuchajcie, samych kamieni różnych rodzajów, więc jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ale możemy również kliknąć prawym przyciskiem już w powietrzu, po prostu na to duto i wybrać sobie, zobaczcie, kamień w to miejsce. No i wybrać tak naprawdę wzór, który chcemy otrzymać. Powiedzmy, że chcemy otrzymać ten wzór, ok, wsadzamy go w to miejsce i teraz zawsze będzie nam się chiselować w ten kamyczek, w ten wzór, dokładnie tak. No i cóż, możemy powrócić z powrotem, chociaż nie, musimy z powrotem wrzucić kamień niestety. Ale teraz zobaczcie, w każdym momencie możemy ten wzór zmienić, więc naprawdę świetna sprawa, słuchajcie. Na survivalu również możemy dekorować nasz świat. Nawet jeśli mamy już zbudowany dom, nawet z drewna, z cegły, z kamienia, obojętnie, no to możemy podejść sobie takim dutem, wybrać sobie na przykład taki bloczek, proszę bardzo, i zacząć go ładnie ozdabiać. Więc naprawdę świetna sprawa. Okej, dobra. Kolejne duto to mamy duto diamentowe. I słuchajcie, to duto diamentowe ma tutaj, zobaczcie, nowe opcje. Czym to wszystko się różni? Weźmy jeszcze raz sobie tutaj stone'a zwykłego, ja nie chcę z tej modyfikacji. A i dalej, stone. A, tutaj, dobra. Bierzemy sobie stone'a, zobaczcie, okej. No i teraz tak, wkładamy tutaj, zobaczcie, kamień i teraz zamienialiśmy pojedynczy bloczek. Ale możemy zamieniać na przykład kolumnę, tak? Na wysokość 3 bloków. Możemy zamieniać kolumnę, nie kolumnę, tylko tak naprawdę 3 bloki w poziomie oraz 3 na 3 na przykład jakąś płaszczyznę. Więc wybudujmy może sobie tutaj z tego kamienia, proszę bardzo, coś takiego. No i spróbujmy go zamienić właśnie tym chiselem na taki wzór. Ok, i zaznaczmy to. No i proszę bardzo, teraz jak będziemy sobie chiselować, ja tak na to mówię, no to proszę bardzo, mamy zamieniony wzór 3 na 3, tak? Więc wygląda to naprawdę świetnie. Okej, dobra. I słuchajcie, pamiętajcie, że na przykład jeśli zbudujemy sobie, nie wiem, 3 na 3 z tego betonu, no to wiadomo, nie zamienimy tego na kamień, tak? Musi być to kamień, musi być to materiał, który edytujemy. W taki sam sposób zrobiony, więc teraz musielibyśmy po prostu włożyć, proszę bardzo, ten bloczek i dopiero teraz moglibyśmy go edytować. Okej, dobra, słuchajcie, w takim razie zostało nam jeszcze jedno duto i jest to duto, jakie to jest? iChisel. Okej, czyli jest to najlepsze z najlepszych dut. Każde duto ma inną wytrzymałość, więc ten iChisel ma największą wytrzymałość. Szczerze mówiąc nie pamiętam ile, ale tak czy inaczej na długo wam takie duto powinno starczyć. Tym bardziej, że nie jest ono drogie.
do craftowania. No i co powinniście wiedzieć o tym iChisel? Słuchajcie, no ja sam muszę tutaj jeszcze sprawdzić sobie dokładnie. Aha, dochodzą nam dwie opcje. Czyli opcja, która zamienia nam 10 bloków tak naprawdę w każdą z koordynatów, czyli jeśli będziemy mieli sześcian 10 na 10 na 10, to zamieni ten chisel nam cały ten sześcian na taki blok, jaki chcemy. Tutaj mamy jeszcze opcję tego samego dokładnie, tylko w płaszczyźnie po prostu, czyli nie będzie to zamieniony cały sześcian, tylko na przykład jego przednia ściana, tak? Czyli powiedzmy 10 na 10 na jeden blok, taką platformę po prostu podmienia. No i tak naprawdę, no cóż, nie będę wam tego pokazywać, myślę, że jest to wszystko tutaj jasne. No i tak naprawdę, słuchajcie, to wszystko, jeśli chodzi o dłuta, ale mamy jeszcze jedno narzędzie. Pyk, pyk, pyk. Mamy tutaj jeszcze jedno narzędzie, które nazywa się, jak ono się nazywa? Ender Offset Wand. Okej, to ja wam nie przetłumaczę tego. Ender, no to wiadomo, nie? Nasz kres po prostu. I słuchajcie, to narzędzie potrafi przesuwać nasze tekstury. Tak, tylko jakbyś Roxu tego nie zepsuł, to by działało. I prawy przycisk i zobaczcie, proszę bardzo, tak to wszystko ładnie śmiga, ponieważ nie zawsze musimy zbudować na przykład ten wiatrak, żeby to ładnie wszystko ze sobą pasowało. Już wam pokazuję. Na przykład, o, dobra. W tym miejscu akurat chcemy, żeby ten wiatrak się znalazł, ale jak widzicie, modyfikacja nam na to za bardzo nie pozwala, przynajmniej domyślnie, i dzięki takiemu narzędziu możemy przesunąć całą teksturkę na przykład w prawo. Proszę bardzo. No i wygląda to świetnie. Takich teksturek jak te wiatraczki 3 na 3 na 3, z tego co wiem, 3 na 3 na 1 w sumie, troszeczkę jest, ale teraz wam ich nie pokażę, ponieważ naprawdę nieźle musiałbym poszukać. Wiem, że nazywały się one Futura Block chyba. Sprawdzimy to. Ale nie jestem pewien, więc musielibyście sami to wszystko sobie potestować. Okej, no i zobaczcie, stworzyło nam się coś takiego. Ale czy to jest ten bloczek? Niestety nie. No cóż, słuchajcie, poeksperymentujcie, jeśli nie będą wam pasować jakieś teksturki, no to będziecie wiedzieli, co zrobić. Tak czy inaczej, modyfikacja zasługuje tutaj na naprawdę bardzo, bardzo fajną ocenę, ponieważ dodaje nam chociażby 1000 nowych, 2000 nowych bloków, które mają własne tekstury. Można to wykorzystać do naprawdę wiele, wiele, wiele sposobów. Kto wie, może ktoś z was zastosuje tę modyfikację w swojej mapce. Myślę, że jest to bardzo fajne narzędzie dla mapmakerów, więc słuchajcie, czemu nie? Czemu nie? Chętnie bym zagrał w mapkę, gdzie rzeczywiście takie bloki się znajdują. No tym bardziej, że nie musicie instalować żadnych resource packów, ale też wiem, że mapmakerzy nie za bardzo lubią korzystać z modyfikacji do swoich map, a w sumie szkoda, powiem wam, bo no cóż, Dlaczego nie, prawda? Jest masę serii, masę, masę osób gra na survivalu z modyfikacjami, to dlaczego by nie zrobić mapy na modyfikacjach? No i zobaczcie, czemu to nie działa. A dlaczego nie działa to? A, bo ja mam chisel ustawiony, słuchajcie, na kamień prawdopodobnie. Tak, tak, dokładnie, więc teraz ten kamień wyjmujemy i możemy sobie podmieniać, zobaczcie, na jak tylko chcemy taką półeczkę. Taki bloczek też możemy podmieniać. Taki bloczek też możemy podmieniać, ale to wszystko nam się tutaj zmienia w jedną barwę, ok? W jeden wzór znaczy. O, tutaj mamy emeralda, proszę bardzo. No cóż, słuchajcie, bloczków jest naprawdę masa. Co by wam tutaj jeszcze pokazać, się zastanawiam, może pokażę wam jakieś dziwaczne bloki. Tutaj jest jeszcze narzędzie Auto Chisel, ale nie korzystajcie z niego, ponieważ wywala tak naprawdę. To narzędzie najwyraźniej jest zepsute w modyfikacji i po prostu coś tutaj nie śmiga, więc jak się skończy wszystko chiselować, to prawdopodobnie modyfikacja może wam po prostu wywalić Minecrafta, że tak powiem, do Windowsa, więc nie róbcie tego. Ale tak czy inaczej zużywa ten Auto Chisel dokładnie tak samo to nasze dłuto, jakbyśmy robili to ręcznie. Więc nie ma za bardzo sensu, no chyba że na survivalu nie chce wam się klikać, ale z drugiej strony nie wiem, dlaczego to narzędzie się tutaj znajduje, bo tak czy siak jest to bardzo łatwe, jeśli mamy samo to dłuto w ekwipunku. Sprawdźmy to. Patrzcie, 64, no i 64 mam. No i nie rozumiem, po co mi ten Auto Chisel jest. Naprawdę tego nie rozgryzłem, a jak oglądałem jeszcze anglojęzyczną prezentację modyfikacji, no to było dokładnie to samo stwierdzenie, co ja tutaj do was kieruję. Ojejku, dzisiaj mam jakieś dziwne, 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 dziwne tłumaczenie. Dziwnie, dziwnie, dziwnie mówię, nie wiem dlaczego, ale tak czy inaczej, słuchajcie. No przedstawiłem wam fajną modyfikację, napiszcie, co o niej sądzicie. Jest jeszcze modyfikacja Chisel Mod Little Blocks, coś takiego i chciałbym wam bardzo to pokazać. Możemy tworzyć malutkie bloczki o wielkości jednego piksela. No i możemy z tego zbudować tak naprawdę cały świat. Jest kilka światów do pobrania, które są ogromne, potężne i twórcy tych map siedzieli nad nimi, podejrzewam, kilka miesięcy, więc pokażę wam naprawdę świetne prace, może w kolejnym odcinku z wszechstronnej serii o Minecraft. No i cóż, no i to byłoby, słuchajcie, na tyle. Więc dajcie znać, co sądzicie o modyfikacji. Może komuś z was się przyda. Mam nadzieję, że tak. Po to, słuchajcie, te filmy dla was nagrywam. Okej, sprawdźcie sobie naprawdę tę modyfikację, bo tych bloczków tutaj jest masę. Przedstawiałem wam te, pokazywałem wam te bloczki próżni na przykład, tylko chyba 5 albo 6, a zobaczcie, ile ich tutaj mamy. No masę, prawda? Masę. I one wyglądają naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Wiecie co? Na koniec jeszcze wam pokażę tylko jedną rzecz. Okej, coś takiego i możemy sobie powoli przelecieć po tych bloczkach. Proszę bardzo, jak one wyglądają.
Tutaj mamy półki, cegły. Co to jest? Brąz, okej. Bloki brązu. To mamy dywany. Proszę bardzo, nie widziałem dywanów, więc sprawdźmy sobie, jak te dywany wyglądają. Ha, proszę bardzo, no mamy masę dywanów również. Świetna sprawa. Okej, ale nie będziemy już niczego brać, ponieważ nam ten pasek się tu resetuje. Okej, blok z węgla, kamień. Patrzcie, ile tego jest. No patrzcie, no kurczę, 2000 nowych bloków dodanych do Minecrafta. I to wszystko za sprawą jednej modyfikacji. Wow. Okej, a to co? Blok diamentu. Wezmę sobie to i użyję później. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj są emeraldy. Purpurowe bloki, zobaczcie ile rodzajów. Tutaj mamy endstone'a. Ha! Szkło, ile rodzajów szkła. Glowstone, blok złota, lód. Ha! Nice. Nieźle. Naprawdę nieźle. No i dobra, no i to słuchajcie, byłoby na tyle. Na końcu są tutaj bardzo dziwaczne bloczki, zobaczcie. Są to pełne bloki dywanów z tego, co teraz widzę. No dobrze, słuchajcie, w takim razie dziękuję wam za oglądanie tego materiału. No i koniec, koniec, bo przedłużam niepotrzebnie. Trzymajcie się, do usłyszenia, zostawcie łapeczkę w górę, jeśli materiał wam się podobał, a jeśli jeszcze nie subujecie mojego kanału, no to subujcie. Myślę, że będziecie zadowoleni, słuchajcie, moją twórczością. Dobra, trzymajcie się, siemanko, cześć!